Nagrywamy już, nagrywamy już.
A, już nagrywamy.
Mów. Dzień kobiet, niech każdy się dowie.
Drogie forumowiczki, ale też również drodzy forumowicze.
Po Rumunii.
Dzisiaj jest święto dziewczyny.
Forumuni, Rumuni, Bułgarzy i inne narodowości.
Dzień kobiet, dzień kobiet, niech każdy
Życzymy wam wszystkiego, pozdrawiamy was przede wszystkim, pomachamy do was.
życzymy wam wszystkiego najlepszego.
Pomachasz? Tak? Pozdrawiamy was serdecznie i życzymy wszystkiego dobrego, wielu sukcesów, wielu orgazmów, wielu
Dzień kobiet, dzień kobiet, dzień kobiet, dzień kobiet. Dzisiaj jest święto dziewczyny.
Wielu tulipanów.
tulipanów z okazji komunistycznego święta, które zowie się Dzień Kobiet.
Dzień kobiet, dzień kobiet, dzień kobiet, dzień kobiet. Wszystkiego dobrego życzymy.
To jest koniec.
Nie znam melodii.
Apelować, żebyście pisali na forum, bo to dzięki wam to forum żyje właściwie, prawda? A dzięki forum żyjemy z kolei my. Jesteśmy to takim łańcuchem pokarmowym.
Ale też chciałem, bo tam większość kobiet jest na forum, ale może jacyś faceci też się pojawią.
Albo chociaż sobie niki takie kobiece porobią, prawda?
Albo kobiety na przykład robią sobie męskie niki, wtedy będziemy myśleli, że jednak mamy jakiś fanów męskich.
Zygmunt na przykład.
Będzie takie miki, kto ma jakie niki będzie wtedy.
Zygmunt 39.
Ojej, nie, to nie. Zygmunt 39 z wąsem. Nie, nie, nie.
Gdybyś miał kiedyś...
Zyga 39.
Ciekawe, jaka dziewczyna miałaby mieć na przykład Helmut 16. Prawda?
Ja mam swoje typy.
<laughs> Helmut 16.
Ale nie będę.
Tego mnie. Napisz, proszę cię. Koniec.
I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą.